Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pawel i dla ludzi niewtajemniczonych, dlaczego bijemy metki w M1 z jakimś dziwnym nickiem itd., itd. Jest to spowodowane tym, że na moim głównym koncie otrzymałem bana, który skończy się dopiero 20 sierpnia, tak więc no niestety jeszcze muszę troszeczkę poczekać, no ale nie chciałem przerywać serii z Metina, no i postanowiłem sobie w międzyczasie zarabiać na srebrną bransoletę. Jak mi idzie, no możecie sobie sami zobaczyć. I żeby nie było, w tym odcinku mamy 100 metinów, jednak na koniec nie zrobię żadnego podsumowania, bo moim zdaniem nie ma to większego sensu. Z tego względu, iż każdy może mieć różny drop, tak więc no nie powiem, że zarobiłem tyle i tyle, no bo to po prostu nie będzie miało większego sensu. Czyli załóżmy, nie wiem, wyleciałoby mi 10 aur na 100 metinów, a komuś nie poleci żadna aura, no i co to jest za podsumowanie, że tyle i tyle ktoś może zarobić, no dosyć słabe. W międzyczasie musiałem zmienić też postać, na której dropiłem, no z tego względu, że był event, na którym dropiło się piłki. Wszystkie piłki, które wydropiłem, sprzedałem, tak więc zarobiłem dosyć sporo. Sprzedawałem sztukę z K, tak więc miałem ich około 37 chyba, tak, jakoś 37 piłek wydropiłem tylko, potem mi się już więcej nie chciało, to postanowiłem sobie je wszystkie sprzedać. No jak sprzedałem, zarobiłem pieniądze, za te pieniądze pojechałem do Ino i tam będę starał się zrobić kolejną serię. Możecie mi napisać w komentarzach, jak uważacie, co sądzicie o tej serii, czy warto by było zrobić serię, w której wzorowałbym się na Kwecu i po prostu kupowałbym taniej i sprzedawałbym drożej, bo aktualnie tak robię i tak zarabiam pieniądze na EQ dla mojego głównego Sury. Tak więc myślę, że to mogła być całkiem, całkiem fajna seria. On to tam nazwał chyba Janusz Biznesu i to byłaby też droga od 10 kk do 1 miliarda. Oczywiście tylko na jednej postaci bym to robił. W międzyczasie bym nic nie kupował dla Sury z tej postaci, tylko zarabiałbym w jakiś inny sposób. No prawdopodobnie zrobiłbym po prostu bojowca. Co jeszcze bym chciał powiedzieć? Chciałbym powiedzieć to, że w pewnym momencie metki piątki praktycznie przestały mi dawać jakiekolwiek drop, tak więc nie wiem, czemu właściwie nie przestałem ich bić, no ale chciałem zrobić to 100 metinów. Było mi strasznie ciężko to zrobić, z tego względu, że cały czas mnie wywalało. I ktoś może powiedzieć, no to pewnie przez to, że masz konia, no ale chodzi o to, że no, siedzę na koniu, wywala, nie siedzę na koniu, wywala. Nie wiem, odpalam sobie mgłę, wywala, gram na koncie, na którym już nie mam konia, tylko muszę z buta biegać, też wywala. I to było masakrycznie trudne zrobić do 100 metinów, no bo jak latałem sobie po M1, tam co chwila były boty i te boty wybijały mi każdy resp. Nawet nie wiecie, jak ja się już denerwowałem pod koniec, żeby w końcu mi się udało zrobić zrobić właśnie do 100 metinów. W międzyczasie też otrzymałem bransoletę plus 9 od znajomego, z którym gram. On cały czas się bawi w jakieś ulepszanie, no i postanowił mi odsprzedać ją praktycznie dwa razy taniej. Jeszcze mu nie dałem pieniędzy, ale to dopiero jak coś zarobię, to nie mam większego problemu z nim, żeby się dogadać. Co jeszcze bym chciał powiedzieć? No nie wiem w sumie, no czy jestem zadowolony z tego dropu? No jakoś niespecjalnie. Myślałem, że będzie trochę lepiej, no ale oczywiście to nie jest M2 ani pustynia. Później bym chciał zrobić taką serię też właśnie, jeżeli bym wbił tego bojowca już na surze, to że chciałbym po prostu robić pokazówkę dropu najpierw z M2, następnie byśmy byli, nie wiem, na Dolinie Orków, później na pustyni, później byśmy, chociaż sobie, nie wiem, może Dolinę Orków sobie odpuścimy, chyba że tam bym był po prostu na samych wodzach orków. No jakbym zbijał wodzów orków, to by mogło być dosyć ciekawe, tak zabić ich na przykład, nie wiem, 50 i zobaczyć, jaki drop z tych szkat leci. A tak, co jeszcze mam w planach? W planach mam właśnie zrobienie tych metinów razy 100 na innych mapach. Do tego chciałbym zrobić jeszcze challenge, taki w sumie nie challenge, ale takie wyzwanie sobie, bo mój znajomy właśnie, który mi załatwił tą srebrną branzę, strasznie dużo łowi. I jak on łowi, to on otwiera te perły, znaczy te małże i otrzymuje perły, nie? Co mnie cały czas zaskakuje, bo jak widziałem na innych nagraniach, ludzie otwierali po 100 małży i załóżmy, nie wiem, jedna niebieska perła, no to jest po prostu śmiech, śmiech na sali dosłownie. A on na przykład otworzył sobie ostatnio 12 pereł, 12, <laughs> Jezus, będę mówił też pereł. 12 małży i 3 białe perły mu poleciały, no to wyobraźcie sobie, jaki to jest dziki fart, nie? Tak więc no, trochę by mi pewnie zajęło uzbieranie tych 100 małży, ale myślę, że w ciągu tygodnia by mi się jakoś udało. Ewentualnie bym kupił parę tańszych, jeżeli by się udało. I po prostu będzie taki mały bonusik w postaci otwierania tych małży i czekania na perły. W międzyczasie rozpoczął się też event OK i myślę, że postarałbym się po prostu zbierać te karty. Nie wiem, czy chciałbym to nagrywać, jak gram w to, bo w sumie nigdy w to nie grałem i widziałem tylko raz na filmiku, jak to powinno wyglądać mniej więcej. No ale to może, nie wiem, nie być najciekawsze dla niektórych osób. Tak więc, no, ja nie będę nikogo zmuszał przecież, żeby to oglądał, no bo nie każdemu się będzie chciało. Ale potem myślę, że... Chociaż w sumie, nie wiem, no myślę, że jeszcze nie wiem, co chcę zrobić z tymi skrzynkami, bo widziałem, że te skrzynki, te brązowe, srebrne i złote dosyć, dosyć drogo chodzą, tak więc no nie wiem, czy chciałbym to sprzedawać, czy chciałbym to otworzyć. Muszę jeszcze obczaić, jakie są nagrody w zależności od koloru skrzynki. No jeżeli będzie tam coś, co opłacałoby mi się w jakiś sposób robić, to raczej myślę, że może zaryzykowałbym to i grałbym i sam bym je otwierał. No ale no, tyle pieniędzy można znowu stracić. To jest świetne dla osób, które zaczynają dopiero.
Czyli no, dla takich podstawowych, które nie mają jeszcze żadnego EQ tak naprawdę zrobionego, jakieś plus 6 podstawowe, żeby dorobić się na jakichś właśnie piłeczkach, na szkatach blasków, na tych skrzyniach. To jest świetny moment, żeby zacząć grać. A ja tylko żałuję, że nie zacząłem trochę wcześniej, kiedy jeszcze były te lody do dropienia. Ten event, zapomniałem to słowo, event wakacyjny, w którym można było tam chłodziarkę i tak dalej i wymieniać to sobie na konia. No i teraz taki koń na 60 dni, na którym czas leci tylko podczas jazdy, tak by mi się przydał, nie? Tak byłoby pięknie, gdybym go teraz miał. Można z niego bić, no co prawda on nie daje żadnych bonusów, nic takiego, no ale no ciągle, że no szkoda jest, szkoda, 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 po prostu wielka szkoda, że wtedy tego nie zrobiłem, no. Miałbym może z 2-3 konie. A już nie mogę doczekać, jeszcze 5 dni zostało tylko tego bana, już <laughs> w ogóle dziko to leci, 2 tygodnie minęły, no ale przez większość czasu, jak tak grałem na tej postaci, to nie mogłem chyba przez 4 czy 5 dni, nie, przez jakieś 4 dni od ostatniego momentu, od ostatniego nagrania, nie mogłem po prostu grać w Metina, bo mnie szlak trafiał, że ja wchodzę do gry, mija kilka sekund i mnie wywala i znowu odpalanie od nowa, bo to nie jest tak, że wylogowywuję, po prostu mnie wywala całego klienta, więc od nowa. Odpalamy klienta, odpalamy patchera, uruchamiamy grę, czekamy, aż przez godzinę się odpali, wpisujemy hasło, logujemy się, idziemy kawałek i znowu wywala. I tak w kółko i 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 w kółko. Ja nie wiem, czym to było spowodowane. Próbowałem wszystkie metody. Już z początku chciałem nagrać sobie taki dla żartów filmik, że wiecie, no ktoś mi daje jakąś radę, w sensie, że czytam jakiś komentarz, który sam napiszę i tam pokazuję go i tam będzie coś na zasadzie, że a spróbuj się przelogować. Przelogowałem się, coś tam gadam, spróbuję zaczynać let's play od nowa i znowu wywala. I tak, coś takiego chciałem zrobić, żeby po prostu było troszeczkę śmieszniej. No ale już trochę to przeszło, nie? No już wywala co parę minut, nie co parę sekund, więc no jeszcze co jakieś 10 minut mogę to uboleć, żeby się zalogować na nowo. No ale no jest naprawdę monotonne, strasznie nudne, no i po prostu odbiera chęć do gry. W ogóle na tym dropku kolejnym, co go zrobiłem, nazywa się on Adam Haszysz, z tego względu, że chciałem zrobić nawiązanie do Adama Małysza, więc no pomyślałem sobie, że Adam Haszysz będzie całkiem śmieszny i każdy będzie ogarniał, o co chodzi, no ale nie wiem, czy każdy ogarnia. I myślę sobie, że tą postać zrobię do 35 i też będę ją rozwijał, też zrobię bojowca, też będę się starał jakoś coś więcej na tej postaci osiągnąć. To jest właśnie Haryna, aka Patryk, który tam pomagał mi, dodawał mi motywacji do bicia tych metinów. Machał sobie ze mną przez jakiś czas i właśnie on załatwił mi tą srebrną bransoletę.
Powiem wam, że różnicy z tą bransoletą można zauważyć o tyle, że nie padam tak szybko na przykład na metkach chciwości, które są no masakryczne. Powiem wam, że to są chyba najtrudniejsze metiny. Jak te metiny czerni mają 25 poziom, to wystarczy zgarnąć, zbić po prostu łuczników, no i nagle wszystko ładnie wychodzi, bez żadnego większego problemu. No a w tych, jak te białe tygrysy wyskakują czasami, to ja się tak denerwowałem, jak odpaliłem sobie potka na 30 minut 60 prędkości ataku i taki... Wyszła mi taka horda tygrysów, nie mogłem przed nimi uciec i mnie zabiły, nie? To tak mnie bolało, tak było, po prostu straciłem wszystkie potki, no i to było takie przykre. Potem właściwie nie wiem, co ja chciałbym robić z tą postacią. Tak naprawdę, bo chciałem zrobić sobie surę dropa, żeby na surze wszystko sobie podropić, żeby miał to jakiś większy sens i żeby go rozwijać, żeby potem móc wbić na 54 poziom, tak? Nie, czekajcie. 35, dodać 10, 45, 52. No dobra. Czyli 52 poziom, żeby mieć 3 spele na M i go tam rozwijać. No, poszedłbym sobie wtedy prawdopodobnie na lordy i dropił kamienie duchowe, no bo kamienie duchowe też swoje kosztują, a ubić takiego lorda małp na przykład, no to przecież nie jest żaden problem, wystarczy wyczekać resp, przelogować się i ubić go z bojowca. No a jak kamyki duchowe wypadają, no to całkiem spoko. Następnie potem, jak już bym rozwinął 3 umiejętności na G minimum, to wtedy byśmy się przeszli i chodzilibyśmy nim na DT. Stworzyłbym strasznie dużo kont. Mam też w planach, żeby właśnie wyekspić sobie masę kont do 40 poziomu, a następnie z tym 40 poziomem dodawać sobie bonusy do zbroi i wymiksować, żeby coś ciekawego mi tam wpadło. No bo myślę, że jakby było 10 do PZ, jakieś 1500 do 2000 HP, jakaś wartość ataku od 30 do 50, to by była naprawdę bardzo fajna zbroja, z którą mógłbym grać naprawdę bardzo długo. I wydaje mi się, że zbrojka na 18 poziom jest wystarczająca na tego surę. Nie potrzebuję nic więcej, bo EQ i tak będę miał rozwinięte, będzie wybonowane w końcu. A kolejny przeskok zbroi to będzie dopiero na 61 poziom, bo jakoś chyba nie wydaje mi się, żeby wcześniej było to bardzo, bardzo konieczne. Tutaj w ogóle mogliście zauważyć teraz, jak właśnie padłem sobie z jednym metinem. No nie było najłatwiej, no jak już mówiłem, nie wybiłem tej oponki raz, no i niestety nie pykło. Metki na 5 poziom też taki żałosny drop, nic z nich nie było. Najgorsze uczucie jest, jak bijesz tego metka, na przykład czerni, bijesz go strasznie długo, a on jest pusty w środku. A co do kadeków, myślałem, że kadeki plus czwórki, chociaż jedna mi wypadnie, a tu takie okazało się, że żadnego i największy kamień, jaki miałem, to plus 3 uchylenia i on jest najwięcej wart. Tak więc no lekka załamka. No ale cóż, ja myślę, że końcówkę już zostawię was w spokoju. Ja się z wami pożegnam w tym momencie. I kolejny odcinek będzie jeszcze nie wiem z czego, ale coś wymyślę, tak więc trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie w kolejnym mówił Paweł.